Chińscy producenci aut przyłapani na pompowaniu wyników. Będą bankructwa. Izraelscy żołnierze zatrzymani podczas Tomorrowland, śledztwo w sprawie zbrodni wojennych w strefie Gazy. Jeszcze z tego nie korzystasz na swoim laptopie? To duży błąd. Allegro, D H L i Żabka wzmacniają współpracę. Punkty D H L rozlokowane w sklepach Żabka oficjalnie dołączyły do programu Allegro Delivery. Dzięki temu w usłudze dostępnych jest już blisko dwadzieścia dwa tysiące punktów D H L. Allegro, D H L i Żabka wzmacniają współpracę. Klienci Allegro zyskują dostęp do punktów D H L w sieci Żabka w ramach Allegro Delivery w sposób prosty, intuicyjny. Wystarczy wybrać najbliższy punkt odbioru D H L w aplikacji lub na stronie Allegro. Sklepy Żabka, czynne przez cały tydzień, gwarantują maksymalną elastyczność i dopasowanie do codziennego rytmu zakupów. Konsekwentnie budowana sieć O H oraz strategiczne partnerstwa są naszą odpowiedzią na oczekiwania rynku. Polacy cenią wygodę i elastyczność. Preferują odbiór paczek w punktach po drodze, wracając z pracy czy robiąc zakupy. Komentuje Agnieszka Świerszcz, C E O D H L E-Commerce Polska. sto pięćdziesiąt tysięcy punktów D H L w Europie. W skali kraju D H L E-Commerce Polska oferuje już blisko dwadzieścia dwa tysiące punktów nadań i odbioru, w tym automaty paczkowe, sklepy oraz punkty partnerskie. Na poziomie europejskim D H L dysponuje ponad stu pięćdziesięcioma tysiącami punktów O O H. To największa sieć wśród operatorów logistycznych w Europie i dowód na międzynarodową skalowalność usług D H L. Chińscy producenci aut przyłapani na pompowaniu wyników. Będą bankructwa. Gwałtowny rozwój chińskiego przemysłu samochodowego opiera się na założeniu, że wzrostowi produkcji będzie odpowiadał stały wzrost popytu na samochody. Ciągłych wzrostów i realizacji planów sprzedażowych wymagają inwestorzy, więc coraz częściej różne chińskie marki robią różne sztuczki, aby móc zaraportować odpowiedni poziom sprzedaży samochodów. Agencja Reutera donosi o kolejnych dwóch chińskich markach przyłapanych na zawyżaniu wyników, przy czym jedna z nich jest już na progu bankructwa. Tymczasem chiński rząd, zaniepokojony sytuacją, planuje wprowadzić blokadę sprzedaży samochodów zarejestrowanych chwilę wcześniej w celu podkręcania wyników. Według dokumentów przeanalizowanych przez agencję Reutera oraz rozmów z dealerami i nabywcami, chiński producent samochodów Neta w okresie od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zaksięgował przedwczesną sprzedaż ponad sześćdziesięciu czterech tysięcy samochodów.
To nieco ponad połowa sprzedaży tej marki w tamtym okresie. Dzięki temu firma na papierze w krótkim okresie mogła zaraportować sukces. Jak łatwo się domyślić, ta strategia mogła zadziałać jedynie przez krótką chwilę, a potem, już z oczywistych względów, musiała być kontynuowana. Gra toczy się jednak nie tylko o raporty sprzedaży zawierające informacje o sukcesach, lecz także o państwowe dopłaty. Samochód zaraportowany jako sprzedany uprawnia producenta do zainkasowania pieniędzy przy dużych liczbach, ułatwia to utrzymanie płynności finansowej. Tak kończą chińskie obiecujące marki samochodowe. Klienci zostają z niczym. Ta strategia jednak sprawdza się przez krótką chwilę. Neta w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z dużym zapasem znalazła się w pierwszej dziesiątce największych producentów samochodów elektrycznych w Chinach, sprzedając ponad sto pięćdziesiąt tysięcy samochodów. Firma rozpoczęła ekspansję międzynarodową, otwierając przedstawicielstwa między innymi w Tajlandii i w Brazylii. Jednak sprzedaż nie była taka, jak zakładano, i to pomimo zastosowania triku w postaci natychmiastowego ubezpieczania samochodów i księgowania ich jako sprzedane. W praktyce później klienci nieświadomie kupowali samochody formalnie używane, choć z zerowym przebiegiem. Ci, którzy się zorientowali, byli ignorowani. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sprzedaż Nety spadła już poniżej dziewięćdziesięciu tysięcy aut, a w ciągu pierwszych trzech miesięcy dwa tysiące dwudziestego piątego roku to już tylko tysiąc dwieście piętnaście samochodów, podaje agencja Reutera, cytując dane Stowarzyszenia Chińskich Producentów Samochodów. Sprawy potoczyły się szybko, obecnie jest to firma w stanie upadłości. Kto ma ich auto, ten ma problem.
Dominika Serowska uciekła z zimnej Polski. Tak wypoczywa w Hiszpanii. Dominika Serowska postanowiła spędzić wakacje poza granicami Polski. W tym roku nie ma co liczyć na upalne lato nad Wisłą czy Bałtykiem, więc ukochana Marcina Hakiela razem z partnerem i dzieckiem wyjechała w cieplejsze miejsce. Rodzinka wypoczywa w gorącej Hiszpanii. Serowska chwali się zdjęciami w mediach społecznościowych. Dominika Serowska nie zamierza tracić letnich atrakcji dlatego, że w Polsce brakuje upałów. Celebrytka uciekła z zimnej Polski na południe Europy, gdzie słońca i wysokich temperatur nie brakuje. Serowska zabrała Marcina Hakiela i syna Romeo i wyjechała nad Morze Śródziemne. I to nie na krótko. Już na początku lipca na jej Instagramie zaczęły pojawiać się posty z Hiszpanii i cały czas pojawiają się nowe. Na zdjęciach i nagraniach można zobaczyć, jak wypoczywa w kurorcie, leży na gorącej plaży i bawi się z dzieckiem w hotelowym basenie. Takich wakacji można pozazdrościć.
Gdzie dokładnie Dominika Serowska, Marcin Hakiel i Romeo pojechali? Tam wypoczywa Dominika Serowska. Dominika Serowska pojechała do Hiszpanii, ale nie wybrała oklepanej Majorki, Teneryfy czy Wysp Kanaryjskich. Hakielowie pojechali do miasta, które w ostatnim czasie cieszy się coraz większą popularnością wśród polskich turystów. Serowska wygrzewa się w Alicante, czyli mieście w regionie Walencja. W okolicach znajduje się miasto Walencja, a także turystyczne Benidorm. Kim jest Dominika Serowska? Dominika Serowska to partnerka znanego tancerza Marcina Hakiela, z którym ma syna Romeo, urodzonego w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zyskała rozpoznawalność dzięki aktywności w mediach społecznościowych, gdzie dzieli się życiem codziennym. Posiada spore doświadczenie zawodowe. Pracowała w branży turystycznej, motoryzacyjnej, gastronomicznej oraz marketingu. W mediach pracowała przy programach lifestyle'owych w T V N. Jej profil na Instagramie, prowadzony pod pseudonimem D znak podkreślenia Bonbon, cieszy się dużym zainteresowaniem. Mariah Carey zapowiada pierwszy album od siedmiu lat. Here for It All powstało z legendarnym producentem. Diva ogłosiła swój szesnasty album studyjny. Mariah Carey oficjalnie ogłosiła swój szesnasty album studyjny zatytułowany Here for It All. Premiera płyty zaplanowana jest na dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, co wzbudziło duże zainteresowanie fanów na całym świecie. To pierwsze nowe wydawnictwo Carey od dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy ukazał się album Caution. Współpraca z firmą Gamma i legendarnym producentem L A Reid. Nowy album powstaje we współpracy z firmą Gamma, założoną przez byłego dyrektora Apple, Larry'ego Jacksona. W roli współproducenta wykonawczego pojawił się także L A Reid, który wcześniej pracował z Carey przy jej przebojowych płytach, takich jak The Emancipation of Mimi czy Memoirs of an Imperfect Angel. Ta współpraca zapowiada powrót do muzycznych korzeni i wysokiego poziomu produkcji. Single promujące album i data premiery. Pierwszym singlem z albumu Here for It All jest utwór Type Dangerous, który zadebiutował na liście Billboard Hot sto, osiągając dziewięćdziesiąte piąte miejsce. Kolejnym singlem będzie piosenka Sugar Sweet, której premiera zaplanowana jest na dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Cały album ma zawierać jedenaście utworów, które mają pokazać nową odsłonę Mariah Carey i jej ewolucję artystyczną. Oczekiwania fanów na nowy materiał Mariah Carey. Fani z niecierpliwością czekają na premierę Here for It All, która zapowiada się jako ważny moment w karierze artystki. Choć szczegóły dotyczące gości na albumie nie zostały jeszcze ujawnione, sama obecność L A Reida oraz współpraca z Gamma podnoszą poziom oczekiwań. Mariah Carey ma szansę ponownie zaskoczyć muzyczny świat i dostarczyć materiał na miarę swoich największych hitów.
Ozzy Osbourne nie żyje. Artysta niedawno pożegnał się ze sceną. W wieku siedemdziesięciu sześciu lat zmarł Ozzy Osbourne. Artysta zmagał się z chorobą Parkinsona, która utrudniała mu normalne funkcjonowanie. Wieści o śmierci wokalisty Black Sabbath do publicznej wiadomości podało Sky News. Ozzy podbił świat dwukrotnie, raz jako wokalista Black Sabbath, potem stojąc na czele zespołu sygnowanego własnym pseudonimem. Z Black Sabbath zadebiutował wydanym w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku imiennym albumem. Kolejne dzieła grupy Paranoid, Master of Reality, Vol. cztery i Sabbath Bloody Sabbath stanowią dziś absolutny kanon rocka i metalu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku zespół usunął Osbourne'a ze składu ze względu na jego niemożliwe do opanowania problemy z używkami. Artysta rozpoczął wówczas solową karierę, dzięki której dostaliśmy tak uznane krążki jak Blizzard of Ozz, Diary of a Madman, No Rest for the Wicked czy No More Tears. Na przestrzeni lat Black Sabbath kilkukrotnie wracali na scenę z Ozzym, by na początku lipca ostatecznie pożegnać się z fanami koncertem na stadionie Villa Park w Birmingham. W imprezie zatytułowanej Back to the Beginning na jednej scenie wystąpili między innymi Guns N' Roses, Slayer, Metallica i Pantera. Gościnnie pojawili się także Billy Corgan ze Smashing Pumpkins i Steven Tyler z Aerosmith, a całość muzycznie nadzorował legendarny gitarzysta Tom Morello z Rage Against the Machine, pełniący rolę dyrektora muzycznego. Kilka dni temu poinformowano, że zapis koncertu będzie wyświetlany w kinach w przyszłym roku. Izraelscy żołnierze zatrzymani podczas Tomorrowland śledztwo w sprawie zbrodni wojennych w strefie Gazy. Żołnierze mieli prezentować symbole wojskowe podczas festiwalu. W Belgii wszczęto śledztwo karne wobec dwóch izraelskich żołnierzy, którzy zostali zatrzymani podczas festiwalu Tomorrowland. Mężczyźni są podejrzewani o udział w zbrodniach wojennych popełnionych w strefie Gazy. To pierwszy przypadek, gdy europejskie służby formalnie zatrzymały izraelskich wojskowych w tej sprawie. Fundacja Hind Rajab składa skargę prawną. Za rozpoczęciem postępowania stoi Fundacja Hind Rajab z siedzibą w Brukseli. Organizacja ta specjalizuje się w dokumentowaniu łamania praw człowieka oraz zbrodni przeciwko ludzkości wobec ludności palestyńskiej. Fundacja złożyła oficjalną skargę prawną, wskazując na domniemany udział żołnierzy w działaniach Brygady Givati jednostki izraelskiej armii, oskarżanej o brutalne represje i niszczenie cywilnej infrastruktury w Gazie. Zatrzymanie podczas festiwalu Tomorrowland.
Do zatrzymania doszło w trakcie festiwalu Tomorrowland, jednego z największych wydarzeń muzyki elektronicznej na świecie. Żołnierze mieli prezentować symbole wojskowe brygady Givati, co natychmiast zwróciło uwagę belgijskiej policji federalnej. Według fundacji, funkcjonariusze użyli siły podczas interwencji. Mężczyźni zostali przesłuchani i później zwolnieni. Belgijska prokuratura potwierdza dochodzenie. Prokuratura Federalna Belgii oficjalnie potwierdziła wszczęcie postępowania karnego w tej sprawie. Śledztwo ma ustalić, czy żołnierze brali bezpośredni udział w operacjach militarnych na terytorium Gazy, które mogły stanowić naruszenie międzynarodowego prawa humanitarnego. Symboliczny moment w walce o sprawiedliwość. W oficjalnym oświadczeniu Fundacja Hind Rajab zaznaczyła, że sytuacja ta może być punktem zwrotnym w globalnej walce o rozliczenie zbrodni wojennych. Do ofiar i ocalałych w Gazie. Widzimy was, słyszymy i niesiemy wasz głos o sprawiedliwość, czytamy w komunikacie opublikowanym w mediach społecznościowych. Tragiczna sytuacja humanitarna w strefie Gazy. Konflikt izraelsko-palestyński ponownie eskalował po ataku Hamasu z siódmego października roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Od tego czasu zginęło ponad pięćdziesiąt osiem tysięcy osób, z czego większość to palestyńscy cywile. Strefa Gazy została niemal całkowicie zniszczona. O N Z alarmuje, że brakuje wody, żywności i leków, a pomoc humanitarna napotyka na ciągłe przeszkody. Bądź na bieżąco, zaobserwuj oraz dołącz do naszej społeczności. Nie przegap najważniejszych wiadomości w kategorii rozrywka, S K kropka P L, różne, portal spożywczy kropka P L i W P Finanse, motoryzacja, autoświat, technologia i internet, telepolis kropka P L, gry, gram kropka P L, filmy i seriale, na ekranie kropka P L oraz muzyka, C G M kropka P L i śledź nas na social mediach.